Zapraszamy do lambady, kręcą się światła estrady. Były sobie świnki trzy, świnki trzy, sport, muzyka oraz gry, oraz gry, hej! No gry i zabawy ruchowe, drodzy Państwo, witam serdecznie, są zawsze w cenie, muszę Państwu powiedzieć. Dzisiaj na kanale kolejny odcinek z cyklu Wielkie tragedie wielkich ludzi i myślę, że to będzie taki, to będzie taka seria, bo już utworzyłem nawet playlistę, gdzie będę publikował materiały dotyczące problemów tak zwanych wielkich ludzi, no głównie celebrytów, ale niekoniecznie. To mogą być wielcy ludzie, na przykład, nie wiem jak, rodzina Clarków, która tutaj uciekła przed opieką społeczną z Polski ze swoimi dziećmi. Jedenaścioro dzieci sobie tutaj, prawda, wyhodowali. No to jest rodzina polsko-angielska i teraz sobie mieszkają tam gdzieś w Tajlandii, na rajskiej, tajskiej wyspie i proszą Polaków, żeby im tam wysyłali jakieś produkty z Polski, czy to słodycze, czy to kabanoski, bo dzieci bardzo lubią i książeczki też by chciały dostać od Polaków i przeróżne tam, prawda, frykasy i kapustę kiszoną nawet też prosili, żeby wysyłać, ale ubrań, żeby już nie wysyłać, bo już ubrań mają tyle, że już nie wiedzą, co mają robić z tymi ubraniami na rajskiej, tajskiej wyspie, bo tam jest tak ciepło, że po prostu chodzą rozebrani. No widzicie Państwo, tak to wygląda. Więc uruchamiamy ten cykl programów Wielkie Tragedie już oficjalnie na jednym i na drugim kanale, czyli na kanale Króla Pustkowia Starego, dziada, prawda, który wchodzi w pięćdziesiąty rok życia, pół wieku Król Pustkowia żyje już na tym padole łez. Kto by pomyślał, ile się jeszcze będę męczył z tym po prostu dziadostwem. Nie, być może niedługo, no to jest, wszystko jest możliwe, ale płakać nie będę z tego powodu, ale na jednym kanale, prawda, starym kanale Króla Pustkowia, który też funkcjonuje, a miał nie funkcjonować, bo został zablokowany nie tak dawno, na trzy miesiące, bo się nie podobało miłościwie panującym, co tam Król Pustkowia mówi o wielkich tragediach w ogóle ludzi na świecie. Ale już jest ten kanał przywrócony, usunęli te filmy z tego kanału oczywiście Króla Pustkowia i w międzyczasie Król Pustkowia otworzył drugi kanał, Król Pustkowia w Kolibie. No i to jesteśmy w Kolibie, to widzicie, jak ta Koliba wygląda. Koliba to jest miejsce naprawdę szczególne, metafizyczne, miejsce, w którym rodzi się prawdę, a prawda jest, drodzy Państwo, tylko na pustkowiu, czyli tam, gdzie nas jeszcze nie ma. Więc generalnie rzecz biorąc i na jednym, i na drugim kanale będą filmy dotyczące wielkich tragedii. Już myślę oficjalnie, bardzo możliwe, że każdego dnia jakiś tam film o wielkiej tragedii się pojawi, gdyż tych wielkich tragedii jest po prostu bardzo dużo. Dzisiaj też będziemy mówić o takiej tragedii wielkiej, drodzy Państwo, i to będzie tragedia nie byle jaka, bo tutaj śpiewałem Państwu, śpiewałem, próbowałem <laughs> śpiewać piosenkę Nie były sobie świnki trzy, prawda? No i pan Pijanowski Wojciech, który kiedyś z Madzią Masny, prawda, prowadził Koło Fortuny. To też takie programy rozrywkowe na początku lat dziewięćdziesiątych jeszcze były prowadzone.
Więc oni śpiewali tą piosenkę, tam były sobie świnki trzy, było fajnie, było miło, gry i zabawy ruchowe. To jest wszystko bardzo sympatyczne. Ruchanki to są racuchy po kaszubsku, to nie zapominajcie. Żebyście wszyscy wiedzieli, że to nie chodzi o żadne R T V, A G D albo o inne dewiacje. Nie, drodzy Państwo. Dzisiaj jednak prowadzącym Koło Fortuny. Tak, to nie jest żart, drodzy Państwo, jest Błażej Stencel. Ja nie wiedziałem, że to jest Błażej Stencel prowadzi Koło Fortuny. W ogóle nie wiedziałem, że Koło Fortuny jest emitowane na antenie telewizji polskiej w likwidacji, która nie może zostać zlikwidowana. Nie wiadomo czemu, ale nie może, bo pan Donald jest bardzo uczciwym człowiekiem i pan Donald bardzo dba o nasz kraj i on by nigdy nie wykorzystał telewizji polskiej do szemranych interesów albo do jakiejś tam propagandy w stylu Jacy Murańskiego czy tam Wysockiej Sznepf. To nie, to są specjaliści w ogóle, znają się na rzeczy. Wy się nie znacie na rzeczy! Pan Donald się zna! I to sobie zapamiętajcie, wbijcie sobie do głowy. Co wolno wojewodzie, to nie tobie, smrodzie. Tak to wygląda. Pan Donald to jest wielki człowiek. Jak ktoś tego nie rozumie, to wiecie, co może sobie zrobić tam. Nie jakąś tam krzywdę oczywiście. Niech idzie żreć kapustę na tajską wyspę tam, prawda? Z rodziną Clarków, bo tam nie mają kapusty kiszonej w ogóle. A jeszcze tej rodzinie Clarków to trze- trzeba y, przyprawy y, przysłać, bo tam nie mają y, ziela angielskiego, jakiegoś kopru, nie wiem, włoskiego prawdopodobnie, <laughs> czy tam nie wiadomo czego. Ale pani Clarkowa y, Polka, Clarkowa Polka powiedziała, że tam trzeba jej wysłać troszkę przypraw. To dajcie jej tam, wyślijcie troszkę przypraw, no ludzie drodzy, no nie bądźcie tacy. Ale Błażej Stencel, słuchajcie, jest wybitnym prowadzącym teraz Koła Fortuny. Koło Fortuny kręcimy tym kołem, kto tutaj wygrał, prawda? Czy to jest bankrot trzysta złotych, czy nagroda? Trzeba odpowiedzieć na pytanie. Madzia, Madzia, pocałuj pana. Teraz Błażej Stencel mówi do innego pana tam, prawda? Pocałuj pana, pocałuj pana teraz w nagrodę. I Błażej Stencel, słuchajcie, który teraz prowadzi Koło Fortuny, jaki to jest normalnie, jakie to jest ciacho z, z tym wąsem, zaczesany. To jest taki, słuchajcie, jakbym powiedział, taki trochę z Photoshopa Jacek Cygan, naprawdę. Jak to zobaczyłem, wąs w ogóle, czarne włosy, krucze, ładnie ubrany w taki garnitur, beżowy troszkę, no ale to nieważne, z czarnymi wstawkami, czarny krawat, czarna koszula, no po prostu ciacho jak się patrzy. I on się, słuchajcie, wybrał, nie uwierzycie, z narzeczonym do Krakowa i zwyzywali ich na ulicy. No ludzie drodzy, no nie mogę w to uwierzyć, ale teraz muszę opowiedzieć całą historię, słuchajcie. Wybrał się z tym narzeczonym do Krakowa jako prowadzący program Koło Fortuny. No Ha, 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 ha. Fortuna, fortuna kołem się toczy, prawda? Kto wygra, kto przegra, nie wiadomo. I padł ofiarą, wyobraźcie sobie, koła fortuny. No tak to jest. Tu mówili brawo w niemieckiej Brukseli, jak pojechał do Berlina na dworzec tam i spacerowali z narzeczonym, to tam się wszyscy cieszyli. Ale tutaj się nie cieszyli. No widzicie, koło fortuny mówiłem, tak to wygląda. I tam się, gdy przyjechali do Krakowa z narzeczonym, przykry incydent, drodzy Państwo, homologiczny i o wszystkim on opowiedział w sieci. Nie jest tajemnicą, że Błażej Stencel od dłuższego czasu jest szczęśliwie zakochany. Kto by pomyślał, no ludzie drodzy, ja też jestem szczęśliwie zakochany, patrzcie! Szczęśliwy człowiek, zero parszywości. Szczęśliwy człowiek zakochany w prawdzie, no ale prawda boli, no ludzie drodzy, no czemu ta prawda tak boli? Jak to się można w tej prawdzie zakochać? No słuchajcie, być w, żyć w zgodzie z jakąś prawdą, odkrywać prawdę w każdym etapie swojego życia, to jest wbijać sobie sztylety w serce albo założyć sobie koronę cierniową na głowę, ludzie, krzyż taki ciężki i tutaj ta głowa to już spada od tego ciężaru, ale się żyje jakoś i człowiek jest szczęśliwy, a on jest szczęśliwie zakochany. I y, jego wybrankiem jest aktor Kamil Krupicz. Widzicie? Ja nawet nie wiedziałem, kto to jest Kamil Krupicz, a jest taki aktor urodzony w roku osiemdziesiątym dziewiątym, tak. Czyli no nie taki znowu młody, no to wiadomo, to jest pokolenie tych, pokolenie Ikea już tak zwane. Panowie są nawet zaręczeni, o czym z radością poinformowali fanów, bo mają fanów z koła fortuny. Jednak ich miłość niestety wywołuje także mniej przychylne reakcje. No dlaczego, na litość boską? O czym mieli okazję przekonać się niedawno na własnej skórze. Błażej Stencel zaatakowany w Krakowie na główek, ludzie zaatakowali go. Nie wiem, czy tak samo jak nasi sympatyczni sąsiedzi z południowego wschodu nas zaatakowali, jak niemiecka Bruksela, czy może dzitki ze Stanów tam. Oj, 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 o tym to już pan Błażej nie wspomina. Stencel i Krupicz chętnie publikują w sieci wspólne zdjęcia oraz filmiki. Widzicie? Filmiki publikują. Jak sami stwierdzili w, naj, w najnowszym filmiku na Instagramie, rzadko spotykają się z tak zwanym hejtem oraz nieprzyjemnymi komentarzami na temat swojej relacji. No ja myślę, że rzadko, no dlaczego mieliby się spotykać? Wspaniała relacja, piękna, no przecież wiemy, że my nie oczekujemy niczego dzisiaj, jak tylko pokazywania swoich dewiacji. Widzicie, koło fortuny, aktor jakiś tam, gra jakieś rulki, tam nic nie powie. Sławny już na pewno Krupicz, e, aktor, prawda, jak Joanna Krupa, no to wiemy. Nic nie mówią o Polsce, ale pokazują swoje życie i dlatego, prawda, Jakby to rzec, drodzy Państwo, ich relacja nie powinna tutaj w ogóle wchodzić w wymiar tego, że mielibyśmy coś na ten temat powiedzieć. On ma karierę w telewizji, no chyba jest z resortem związany, skoro w Kole Fortuny tam robi karierę. No Madzia Masny i pan Pijanowski to już nie robią. No ale generalnie rzecz biorąc, nigdy się nie spotyka z nieprzyjemnymi komentarzami. A dlaczego nie? A dlaczego nie? No ja się pytam, no jesteś taki sławny, zarabiasz kasę od Polaków po prostu, płacą ci za produkcje filmowe u pana Donalda w telewizji polskiej w likwidacji czy jakiejś innej, ten ma tutaj robotę za państwowe pieniądze, to, to powiedz coś o Polsce chociaż, no wyraź, nie, on pokazuje relacje ze swojego życia wspaniałego, prawda, bo jest zakochany. My się nie wstydzimy tego, kim jesteśmy. Ja też się nie wstydzę tego, kim jestem, a jestem Polakiem. To po pierwsze, jesteśmy dumni, że jesteśmy parą, że jesteśmy jacy jesteśmy, że wychodzimy naprzeciw wszystkiemu, że chodzimy z podniesioną głową, chodzimy za ręką, jak chcemy na ulicy. Jakby nigdy się nie spotykamy z taką nietolerancją, przyznał Krupicz. Ja się spotykam z nietolerancją cały czas, niemalże. Albo w dużej mierze w moim życiu gościła nietolerancja od, generalnie rzecz biorąc, początku mojego życia. Tak, drodzy Państwo, nietolerancja z uwagi na posiadanie własnych poglądów, przyjmowanie własnego stanowiska, podważanie tego całego syfu badziewia, z którym obcuję, zwracanie się przeciwko ułomnym autorytetom, którzy z moralnością, prawda, czy ze szlachetną proweniencją to mają tyle wspólnego co Wałęsa z wolnością albo Tusk z prawdą. Tej nietolerancji dla Polaków jest bardzo dużo, a tutaj jest normalna, oficjalna rzecz, dyrektywa. Niestety podczas ostatniej wizyty w Krakowie musieli zmierzyć się z homologicznym zachowaniem ze strony jednego z przechodzących obok nich mężczyzn. Jeden, słuchajcie, mężczyzna, starszy pan z Krakowa, który nie chciał iść tam na Kazimierz, prawda? Nie wiem, czyście tam wiecie, co tam się na Kazimierzu dzieje, jak są te kluby R T V, A G D. Ludzie drodzy, co tam się dzieje? Wejdziesz do tego klubu, to słuchajcie, wszyscy patrzą na ciebie jak na rzecz, którą wiadomo, ruchanki R T V, A G D. Tak to wygląda, no nie chcę tutaj nic mówić, drodzy Państwo, niczego sugerowa- sugerować, ale wiem, jak to wygląda. Nie wiem, czy Państwo znacie historię tego najpiękniejszego chłopca, tego Skandynawa, nie pamiętam, jak on się teraz nazywał. On o tym opowiada, słuchajcie, jak w latach siedemdziesiątych, bo on zrobił karierę w jakimś tam filmie włoskim, gdzie go tam zaprowadzono do takiego klubu R T V A G D, to mówi, że to był największy koszmar w jego życiu, bo tam miał chyba piętnaście szesnaście lat, oni go tam zaprowadzili, bo ten film opowiada historię, nie pamiętam tytułu ani nazwiska tego aktora, który zresztą niedawno zmarł w wieku tam chyba siedemdziesięciu jeden lat i słuchajcie, zaprowadzili go do klubu R T V A G D To mówi, że nawet kelnerzy patrzyli się na niego jak na ciasteczko, które chciałoby się zjeść. Oni tam wszystkich chcą zjadać, ludzie drodzy, a oni wyglądają jak te ciasteczka. I w momencie, jak wysiedliśmy z samochodu, złapaliśmy się za rękę w Krakowie. Przyjechali do Krakowa, nie wiadomo skąd, z Berlina być może, albo z, nie wiem, skąd, z jakiegoś innego miejsca. Właściwie nic złego nie robiliśmy. Widzicie, nie zrobili nic złego i stało się coś złego. A ja robię tyle dobrego i też się dzieje coś złego. Nic zdrożnego i spotkaliśmy bardzo nieprzyjemnego pana, który spojrzał na nas, ludzie! I jak zobaczył, że mamy splecione dłonie, to normalnie jakby diabeł się w nim rodził. Stał się czerwony, jednocześnie biały, czyli biały-czerwony. Patrzcie, zobaczcie, on to wszystko zrozumiał tutaj. On miał wymalowane na twarzy barwy biało-czerwone, ten pan, który tak się spojrzał. I to było diabelstwo. Ten, w ten sposób się spojrzeć na, w kolorach biało-czerwonych to jest diabelstwo. A oni są tacy fajni, sympatyczni i wspaniali. Jednocześnie biały kolor i czerwony i zaczął wykrzykiwać w naszą stronę naprawdę bardzo brzydkie epitety. Stencel i Krupiewicz nie wiedzieli, jak mają się zachować. No jak? No normalnie, po polsku, najlepiej. Postanowili jednak tak tego nie zostawić. Pobiegliśmy za panem, który schował się w banku. Oczywiście, drodzy państwo, on cały czas krzyczał w naszą stronę. My zaczęliśmy go nagrywać, ale wiemy, że to jest niezgodne z prawem, czyli złamali jeszcze prawo, więc nie możemy tego wizerunku publikować i nie będziemy tego nigdzie rozpowszechniać. Ludzie drodzy, wyślijcie to do pana Donalda, w wiadomościach o tym powiedzą. Jaca Murański przyjdzie, też coś powie. Powiedział Jaca Murański, że on wszystko wie o tych interesach tam, prawda, i tak tego typu rzeczy. Nagrali, ale nie mogą pokazać. Nie wiadomo, czy to się stało, no ale wykorzystamy to wszystko w ramach promocji. W ogóle nie było rozmowy z tym człowiekiem. Nie wiem, co w takiej sytuacji trzeba zrobić, ale to jest wielka tragedia. Ludzie! Błażej Stencel podbija serca widzów w Kole Fortuny! W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zaczął tam robotę, czyli pan Donald już tam promował, zastępując Norbiego. Widzicie, kobiety są gorące, haha, kobiety są, a tu nie są kobiety gorące. I wywalili, wywalili Norbiego, bo twierdził, że kobiety są gorące, a teraz mamy R T V A G D, jest gorące, uhuhuhu, i tak dalej, drodzy państwo. Ja to mogę nawet hity pisać. Ale on teraz prowadzi, od tego czasu jego rola w telewizji stale, <laughs> słuchajcie, bo to jest niebywałe, od tego czasu, bo nie mogę się przestać śmiać, od tego czasu jego rola w telewizji stale rośnie, słuchajcie, stale mu rosną przychody za wasze pieniądze. W minionym roku prezenter, myślałem, że powiedzą ile zarobił, ale wziął także udział w Sylwestrze z dwójką oraz poprowadził finał Miss Polonia dwa tysiące dwadzieścia pięć. No ale dlaczego finał Miss Polonia? No przecież tam Polki są podobno. No ludzie, kobiety, a tutaj jest R T V A G D. Nie zrozumiesz tego, drodzy państwo, ale jak mówię, takie są wielkie tragedie tych ludzi. Przyszli, zmyślili być może historię, może nie zmyślili, ja tam nie wiem, ale wielka tragedia, bo celem ich życia jest po prostu Słuchajcie, do Dubaju nie pojadą, bo jakby w Dubaju to zrobili, to by nie, wy, nie wyjechali z Dubaju, bo dostaliby karę dwadzieścia pięć lat więzienia po prostu. To jest cel życia, pokazać swoją dewiację na zewnątrz, nie robić nic dla kultury, dla Polski, dla prawdy, dla wolności. Powiedz coś, synku Błażeju, prawda, Stencelu, yy, czy ty aktorze tam Krupiewiczu, czy, czy Krupiczu, już nawet nie wiem, mało mnie to interesuje. Powiedzcie coś, co sądzicie na temat tego, co się teraz obecnie dzieje na świecie. Albo zacznijcie władzę krytykować, to dopiero zobaczycie, czym jest hejt, tak zwany. To tyle z mojej strony, pozdrawiam bardzo serdecznie, wpadajcie na drugi kanał Króla Pustkowia, link do drugiego kanału w pierwszym komentarzu. Hej!